No siemanko widzowie, dzisiaj sobie oceniamy nowy update Brookhaven. Tak, no tak mówiąc, to jest update banku, więc no, nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Dobra, pójdźmy sobie najpierw do banku. Dobra, bierzemy sobie kartę tą. No i tutaj, o, tak. Dobra. I zjeżdżamy, no. I tu mamy takie coś, otwieramy kartą, chyba. Czy... Czym to się otwierało? Czekajcie widzowie, bo albo mi działa, poczekajcie chwilę. Widzowie, wchodzę jeszcze raz, bo coś się zbagowało, więc no. Weszłem jeszcze raz, bo coś się zbagowało. Widzowie, przechodzę na publika, bo coś nie działa na privie, więc no, prze... zaraz będę. Te, ja jestem tępy. Widzowie, jestem tępy. Ja pieprzę, jak ze mnie dekiel. A tutaj już oceniałem właśnie ten update, ale nie nagrywałem. Tutaj mamy takie przejście, gdzie pomieszać się trochę, żeby mi było łatwiej przejść. Dobra. No i tu mamy takie coś. Po prostu, kurde. Nie, kartą nie możemy. Bierzemy bombę. Dajemy. O, kuźwa me uszy. No i mamy tutaj golda. Teraz jeszcze coś. Eee, siekiera. Dla tych, co nie wiedzą, o. Tu trzeba rozwalić, żeby dostać ten kluczyk. A, kuźwa. O. Teraz otwieramy tu. Niszczymy tu. E, o. Dobra, jest. Bomba. No i mamy tutaj teraz diamenty. Tu nic takiego zwyczajnego. Po prostu to. Hmm. Dobra, teraz żeby tam przejść, no to musimy zrobić tak. A. Nie, czekajcie. Aha, dobra. Tak. No i musimy... No i tu przechodzimy, no i patrzcie. Tutaj mamy takie coś. No, w ogóle główny safe. I żeby to rozwalić, dajecie jedną bombę. Fajne to jest, że e, dwie można. Dobra. Sorry. To teraz dajecie... E, czekajcie, aż niech mi się zloduje. No. Dajecie drugą. Rozwalacie.
No i patrzcie, macie bitcoiny. Zajebisty jest ten update, że dodali nawet bitcoiny. No. Dobra, przenosimy się na Priva. Dobra, jestem na Privie, widzowie. Odpalam freecama i kurde, idziemy szukać sekretów jakichś. E, już widziałem, kurde, e, jakie to jest. Tu? Mm, mm, kurde. To chyba tutaj mi się zdaje. Nie, tutaj jest samolot. Poczekajcie chwilę, znajdę to. O, widzowie, mam to już. Tutaj mamy tą windę, o, tutaj coś mamy. Tutaj ogólnie, kurde, jest ten mop, więc no. Tutaj po prostu mop i siekiera. Wchodzimy, no. O. Dobra, tutaj coś mi się zbagowało, ale to nic. Dobra, tutaj jest takie, to samo, wszystko. A teraz to idziemy szukać sekretów. Dobra. Wątpię, żeby to jakieś były sekrety, ale no. O! Aha, dobra, już myślałem, że to jakiś sekret, ale to po prostu no. To jest to przejście. Tutaj nic. No. Bardzo fajny update. Brookhaven jest, jest bardziej, już bardziej rozbudowane. Czekam na Halloween. No i widzowie, to na tyle z tego update'u. Bardzo fajny update, mi się podoba, nie wiem jak wam. Napiszcie w komentarzu ocenę. Ten, kto napisze, przypnę mu serduszko. No i no. Bardzo fajny update, jeszcze raz mówię. O, a jeszcze szybko pójdziemy zobaczyć. Może coś się w jaskini zmieniło. Mm. Dobra. Szybko lecimy na freecamie, bo nie chcę się tak normalnie. Dobra, tu nic. A, nic się nie zmieniło tu. Mm, dobra, widzowie. To na tyle. Takim akcentem kącika... E, <laughs> sorry. Odcinka tu kończymy. Dobra. Na razie.